Boże, wejrzyj ku stworzeniu memu.
Uroczystości pogrzebowe ojca profesora Iwo Edwarda Zielińskiego, które odbyły się w Gnieźnie, w kościele franciszkańskim, rozpoczęły się liturgią godzin. Następnie odmówiono różaniec, po czym rozpoczęła się Eucharystia, której przewodniczył minister prowincjalny ojciec Adam Kalinowski. Na pogrzeb przybył asystent generalny ojciec Jacek Ciupiński oraz bracia z trzech zakonnych prowincji franciszkańskich, a także przedstawiciele Senatu Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego z jego magnificencją rektorem, księdzem profesorem Stanisławem Wilkiem na czele.
Syna i Ducha Świętego.
Dokonuje się w śmierci człowieka jest wspanialszy niż
Gości powitał kustosz Sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia Pani Gniezna, ojciec Jacek Korsak.
jest jakimś nowym narodzeniem. A zatem śmierć to narodziny. Przez śmierć człowiek wkracza w świat całkowicie przeniknięty Chrystusem. Wszystko jest w obecności Pana.
Zgodnie z zakonnym zwyczajem na początku liturgii odczytany został życiorys świętej pamięci ojca profesora Iwo.
W to miejsce wnieść wydarzenia, które związane były także z życiem zakonu ojca profesora Iwo.
Czyż nie wiadomo wam, że my wszyscy, którzyśmy otrzymali chrzest zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć?
Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę naszą śmierć cielesną, której żaden człowiek żywy uniknąć nie może. Pochwalony bądź, Panie nasz, przez siostrę naszą śmierć cielesną, która przeprowadziła z tego świata do wieczności drogiego nam wszystkim ojca profesora Iwona. Niełatwo nam z pewnością tę pochwałę śmierci wypowiedzianą ustami za świętym Franciszkiem z Asyżu potwierdzić sercem.
Bo przecież nagła, niespodziewana śmierć jest zawsze przyczyną bólu, cierpienia, pozostawia po odchodzącym od nas jakby wyrwę w murze, puste po żniwach ściernisko, lukę przy stole, biurku, w kadrze profesorskiej, przy ołtarzu, puste miejsce w sercu i umyśle. Chwalony bądź Panie w jego franciszkańskiej duszy, jego postawie względem świata i stworzenia. Nie tylko teoretycznie znał się bowiem na Dunsie Szkocie i Bonawenturze i był w tym niedoścignionym mistrzem, lecz ze swojej wiedzy czerpał siłę do wiary, do życia, do relacji z bliźnimi, do rozumienia świata.
Módlmy się za Kościół Święty, aby w wędrówce przez wieki czerpał siłę oraz mądrość ze Słowa Bożego i Eucharystii. Ciebie prosimy.
Razem z nimi będziemy się tak wiecznie radować Twoją chwałą, Ty oczesz z naszych oczu wszelką łzę.
Mimo okresu wakacyjnego i ulewnego deszczu, który padał w dzień pogrzebu, do kościoła franciszkańskiego przybyło wielu wiernych, którzy pragnęli pożegnać świętej pamięci ojca Iwona. Na koniec liturgii głos zabrali przedstawiciele Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego.
Ojciec profesor Iwo zawsze spokojny, dodawał odwagi, uśmiechał się, tłumaczył i pomagał zrozumieć. Z dystansem do siebie. 4 lipca jeszcze gratulowaliśmy mu tej nowej publikacji, nowego tłumaczenia. Czekaliśmy na autograf. Pytałem, jaka będzie następna pozycja. I w pewnej chwili Iwo mówi, tak, lekarze wymienili mi rozrusznik, dali gwarancję na 10 lat. Optymiści.
4 lipca. Człowiek uniwersytetu. Człowiek z przepasanymi biodrami, z zapaloną pochodnią. Człowiek głębokiej wiary i miłości. Będzie nam Ciebie brakowało.
Drogi kochany księże profesorze, stojąc wobec Twej czcigodnej trumny, niech mi będzie wolno w imieniu Wydziału Filozofii wypowiedzieć najpierw z głębi serca słowa ogromnego bólu. W całym swym życiu osobistym i naukowym zespalałeś umiar, którego przecież innym imieniem jest cnota, ze spokojną oceną samego siebie, godną filozofa i chrześcijanina. Dziękujemy Ci, księże profesorze, za wierność, odpowiedzialność, mądry spokój, ale przecież także za cierpliwość, gdy można było niezawodnie liczyć, że nie odmówisz, że nie zawiedziesz wzywanych licznych komisji, egzaminów, choć wszyscy mamy tę samą normę czasu przydzielonego przez Boga.
Pożegnajmy serdecznie naszego brata. Niech to ostatnie pożegnanie będzie wyrazem naszej miłości, ukoi nasz ból i umocni nadzieję.
Swego serca nie wybawi. W krainie życia będę widział Boga.
Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Prochem jesteś i proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w chwili ostatecznej. Żyj w pokoju.
Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie słodyczy i nadziejo nasza, witaj.